Wioletta Zarębska, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. Marszałek Witold Kozłowski zabrał głos w sprawie rozpoczynającej się inwestycji na krakowskim lotnisku. Przypomnijmy, że w poniedziałek w porcie Balice podpisano kontrakt na rozbudowę płyty postojowej dla samolotów.
Szanowny Panie Ministrze, Szanowny Panie Wojewodo, Szanowni Panowie Prezesi, Szanowni Państwo, koronawirus uziemił praktycznie cały świat. Widać to dokładnie też na naszym lotnisku, ale dołączając się do tego wszystkiego, co powiedział pan minister, powiedział coś bardzo ważnego, że nie miał bezpośredniego wpływu na realizowane inwestycje i tutaj jest najlepszy na to dowód. Szanowni Państwo, Szanowny Panie Ministrze, pragnę Państwa poinformować, że Zarząd Województwa, którego pracami kieruję, wyasygnował już 726,5 miliona na realizację Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej. Nie powiedzieliśmy ostatniego jeszcze słowa. Mam nadzieję, że uda się kolejne środki zarówno wyszukać w ramach oszczędności z Regionalnego Programu Operacyjnego, ale również uzyskać wszystkie niezbędne zgody na wykorzystanie tych środków. Te środki przekazujemy nie tylko na walkę bezpośrednią z COVID-em, na wygaszanie epidemii, ale również na usuwanie skutków tego okresu, w którym jeszcze trwamy. Jako reprezentant współwłaściciela lotniska, ponieważ samorząd województwa dysponuje dwudziestoma kilkoma procentami akcji tej spółki, wyrażam wielką radość, że również zarząd Portu Lotniczego imienia Świętego Jana Pawła II dorzuca się do tej małopolskiej tarczy antykryzysowej tak wysoko budżetową inwestycją. W tej chwili, Szanowni Państwo, każda złotówka inwestycyjna, można powiedzieć, jest na wagę złota, bo w ten sposób tylko można pobudzać gospodarkę i w ten sposób można pobudzać gospodarkę Małopolski, a tym samym zwiększać wpływy podatkowe, ale też poprawiać życie tym wszystkim, którzy uczestniczą w podziale tego, co wspólnie wypracowujemy. Bardzo się cieszę, że zaledwie kilkanaście dni temu Rada Nadzorcza Tej spółki w drodze konkursu dokonała wyboru ponownie pana prezesa, ale z tego co dobrze pamiętam również całego zarządu. W związku z tym bardzo nas to cieszy, bardzo serdecznie panie prezesie gratulujemy i liczymy w dalszym ciągu na taką dobrą współpracę, jaką do tej pory mamy. I to nie tylko dotyczy samorządu województwa z zarządem, ale również samorządu województwa z panem ministrem Andrzejem Adamczykiem, z panem wojewodą, z którym bardzo blisko współpracujemy nad realizacją Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej. Za to serdecznie wszystkim panom dziękuję i życzę tego, abyśmy w nieodległej przyszłości mogli powiedzieć sobie, że trudno przejść przez ten hol, który jest pasażerów. Dziękuję bardzo.
Zauważalny wzrost liczby pacjentów w szpitalu Świętego Łukasza w Tarnowie jest spowodowany m.in. wznowieniem planowanych zabiegów. W związku z pandemią mieszkańcy regionu mogli liczyć wyłącznie na operacje ratujące życie oraz pomoc przy wypadkach i urazach. Powoli wracają przyjęcia na oddziały, porady specjalistyczne i badania diagnostyczne.
Otwieramy szerzej drzwi szpitala. Ustaliliśmy wcześniej odpowiedni reżim sanitarny, według którego wszyscy postępujemy jednakowo.
O wznowionych zabiegach pacjenci są informowani telefonicznie.
Staramy się w pierwszym rzędzie nadrobić te wszystkie świadczenia, któreśmy wstrzymali z powodu właśnie ogłoszenia tej epidemii.
Warto podkreślić, że stałą jakość świadczonej opieki szpital świadczył, będąc beneficjentem projektu pod nazwą Małopolska Tarcza Antykryzysowa Pakiet Medyczny.
W tej dobrej organizacji pomógł nam też marszałek województwa Witold Kozłowski, a także cały zarząd.
Dodajmy, że wszystkie szczegółowe informacje na temat zabiegów można znaleźć na stronie internetowej Szpitala Świętego Łukasza w Tarnowie.
Piękno małopolskich gór można również odkrywać latem. Zachęca do tego inicjatywa Małopolskiej Organizacji Turystycznej. Instytucja Województwa Małopolskiego zainaugurowała sezon turystyczny. Z racji panującej pandemii otwarcie odbyło się online.
Każde otwarcie sezonu turystycznego to nowa przygoda. Dzisiaj to jest bardziej otwarcie wirtualne dla wielu osób, które nie mogą z nami uczestniczyć, nie mogły z nami uczestniczyć w tych wydarzeniach. Niemniej jednak jest to też ciekawa forma prezentacji Małopolski. Mieliśmy i wspaniałe pokazy balonowe, mieliśmy wspaniały koncert.
Otwarcie sezonu miało miejsce przy schronisku Koliba na Łapsowej Polanie.
Jesteśmy w najpiękniejszym regionie, nie Polski, świata, przyznajmy się do tego.
Liczymy na to, że już niedługo będziemy mogli spotkać się na małopolskich szlakach turystycznych.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie serwisu informacyjnego Telewizji Małopolska.